Ale sygnalizator się prawie zagotował. czterdzieści minut.
To jest przyroda i każdy z Was, który jedzie na ryby, musi się z tym liczyć, że nie zawsze ta ryba chce z nami współpracować.
Już mamy dosyć późno. Ostatnie porcje do wywózki i zaczynamy, nie?
Lecimy.
No cóżka.
I już wkrótce będą kapiszony.
Oby. Więc jak sami widzicie, jazda! Dobra, nie zdążyłem nic powiedzieć.
Iha!
Że dopiero co mówię, że kapry będą brały i już biorą.
Rachel. Tylko żeby za wyspę nie poszedł. To będzie płynąć, a mi się nie chce. O!
Postawił się.
Zielsko. No teraz mam fajną żyłkę. zero czterdzieści pięć. Gówno. <laughs> zero czterdzieści pięć gówno.
Czemu to grubo?
Pod Włochy się przygotowałem. No dobra. Podbierak. Będzie za wyspę. Daj Kuba podbierak do pontonu brzmi.
Także ja szybko jeszcze raz zrobię wprowadzenie. Tak jak widzicie, film zapowiada się dosyć dobrze. Jesteśmy dzisiaj na karpiach. Mamy kupę sprzętu karpiowego w swojej ofercie, jest cała marka Strategy i właśnie o tym będzie ten film. Także ja Was zapraszam i lecę po łapę za podbierak, bo trzeba podebrać kapra.
Bąbelek mały. Jeszcze zaraz rzuci ładnie.
Dobra, jeszcze nie.
O, dobra, teraz.
Jezu, wściekły. Pojechał.
A ta wędka to jest właśnie to, to dlaczego mi się ta wędka podoba, nie? Parę ona pracuje na całości, nie? Ja nie lubię takich sztywnych fałów.
Ładnie amortyzuje.
Lubię się po prostu bawić tym holem, nie? Mieć tego fału.
Ty jesteś specjalistą od karpi w tej filmie, <laughs> na pewno nie ja. Dobra, może go spróbujemy, co?
Tak jest. Niżej podbierak do wody. Dobra. O, o, niżej, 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 niżej. Dobra.
Dobra.
On jeszcze pokażę, nie?
Ja ci przekażę podbierak, co? Bo zaraz tą kamerę utopię.
I mamy bąbelka.
<laughs> Pokaż go. Branie na żywo, wprowadzenie miało być od razu, a to...
Zaraz przyjdą większe.
<laughs> Piękna rzecz.
Co?
Piękna rzecz.
Tak.
Odezwiemy się z brzegu już, nie?
No jest.
Także zaraz ważyć, mierzyć karpia i zobaczymy, co z tego wyszło. Już na bez zadziora się dało liczyć.
Da się łowić, się łowi całe życie.
A no ładny jest.
Już dylega silnik.
Zasiadkę zaczynaliśmy wieczorem, także po szybkim ustawieniu wędek udało się złowić, jak widzieliście, jedną rybę. To naprawdę dobrze nastrajało nas na kolejny dzień, kolejny poranek. Karpiowanie ma zdecydowanie coś w sobie, jest to zupełnie inne przeżycie, inne doświadczenie wędkarskie, integracja z naturą, zupełnie inne doświadczenie niżeli każda inna metoda połowu.
Magic. W głównej mierze w karpiowaniu nie zawsze chodzi o ryby. Często chodzi o to, co jest dookoła, o biwak, przyrodę i całą otoczkę, która towarzyszy temu wędkarstwu.
Było dobrze dronem teraz polecieć.
Latałem. A że tam daleko?
No.
To nie doleci chyba, nie?
A zaraz pokażę wam, jak ważna jest obserwacja wody. Jest godzina piąta pięćdziesiąt, od piątej nie śpimy. I właśnie zauważyliśmy miejsce, w którym żeruje kilka karpi. I spróbujemy podać im bardzo delikatnie, żeby dostać jak najszybciej.
A tak suchego, bez niczego? Bez żadnych dodatków?
Sam pelet. Podamy im mega delikatnie. Próbujemy je złowić mega szybko. I tak jak namierzyliśmy przedtem ryby, to mogliście zobaczyć, wędka leżała dosłownie czterdzieści minut. I piękna rola. I teraz będzie długi hol.
No dobrze idzie?
Mhm. Na razie tak. Na pewno w Zielsku za chwilę zaparkuję, to będzie płynąć.
Pamiętasz, ile na G T R X wchodzi przeciw tej żyłki?
I co tu mam? Około sześćset.
No. A co masz za grubą?
zero trzydzieści pięć.
No to szpula jak najbardziej pokaźna, co?
Spora. Spora. Tego też sobie można pozwolić, jak się tam mierzy tak daleko, żeby im tam podwieźć. Stąd moje preferencje właśnie łowienia na tego typu duże kołowrotki. O, płyniemy. Już jest za wyspą.
Zdecydowanie łowienie karpi jest jedną ze spokojniejszych metod wędkarstwa. W spinningu czy w federze, tyczce nie mamy czasu i możliwości, żeby siedzieć, podziwiać przyrodę, przyjrzeć się temu, co nas otacza, jak to wszystko wygląda. Tutaj po postawieniu zestawów są to doskonałe momenty, żeby wczuć się w to, co się dzieje, spróbować zrozumieć przyrodę, podziwiać wschód, zachód słońca, a także po prostu cieszyć się z chwil spędzonych na świeżym powietrzu, z dala od miejskiego zgiełku, z dala od codzienności. Jest to idealny moment, żeby się wyciszyć i po prostu odpocząć.
I jak widzieliście, wędka, którą wywieźliśmy w miejsce, które możecie zobaczyć na locie z drona, gdzie pokazały się karpie, dała nam rybę. Nie było to jakieś monstrum, ale całkiem fajna rybka. Hol musiałem kończyć z pontonu ze względu na to, że ryba schowała się nam za wyspą i postanowiłem tą rybkę od razu uwolnić, żeby jej nie męczyć, nie ciągnąć jej do brzegu. No i co, my bierzemy się za przestawianie wędki i miejmy nadzieję do zobaczenia przy następnym karpiu.
Dobrze jest.
A to tu stawiasz? Poranne promienie słońca, wychodząc z namiotu, z kampera czy z przyczepy, to coś, dlaczego naprawdę warto usiąść czasami na karpiach i po prostu podziwiać to, co nas otacza.
Kuleczka w pysku, nie? <laughs>
Co, badasz dno przy okazji?
No ale jest twardy tutaj.
Aha.
Powiem.
Dobry myślisz jesteś.
Dobrej.
<laughs>
<laughs> Jak najbardziej. Powik. Powik, łap karpie. Łap karpie, łap karpie. Co, że już?
No.
Ale co, co? To jakieś pytanie zadaj.
Jakie pytanie?
<laughs> Nie, ja myślę, że musimy zacząć od tego, że chcieliby, chcieliśmy wam pokazać oczywiście piękne ryby. Mimo tego, że z Krzyśkiem tu jesteśmy codziennie i wydaje nam się, że znamy to miejsce jak własną kieszeń.
Nie udało się nam przechytrzyć największych mieszkańców tej wody. Złowiliśmy kilka mniejszych, fajnych, walecznych karpi.
To jest przyroda i każdy z was, który jedzie na ryby, musi się z tym liczyć, że nie zawsze ta ryba chce z nami współpracować. Mimo tego, że wydaje nam się, że wiemy wszystko, nie wiemy nic.
Także zapraszamy do subskrypcji kanału Spro Polska i do zobaczenia wkrótce.